Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i chciałabym Was zaprosić na nowy cykl o recenzjach, ale byłyby to recenzje takie maks do minuty, ponieważ wiem, że takie dłuższe recenzje to często gorzej się ogląda, więc chciałabym Was zaprosić na cykl recenzja w 60 sekund. I na początek idzie Ku wolności Sue Smethurst. Sue Smethurst jest wnuczką Mindli i Kubusia Horowiców i ta książka, słuchajcie, jest niezwykła, bo opowiada prawdziwą historię rodziny Horowiców od czasów przedwojennych aż do w zasadzie ich śmierci, Mindli i Kubusia Horowiców. I nie tylko jest to ucieczka od Holokaustu oraz, nie wiem, przez później poszukiwania swojego miejsca na ziemi, czyli poprzez obozy dla uchodźców i w Afryce, i we Włoszech, a również zahaczając o Związek Radziecki i Syberię, ale jest to też książka o pasji, o tym, żeby tą pasję cały czas w sobie pielęgnować. I tak tutaj jest naszym głównym bohaterem Kubusiem Horowicem, który jest klaunem, ale klaunem z takiej starej szkoły i właśnie tą pasję w sobie pielęgnuje w zasadzie aż do śmierci. Bardzo, bardzo gorąco Wam polecam. Niezwykła, niezwykła książka i naprawdę bardzo rzetelna. To tyle. Pozdrawiam.